With so many options, why choose Arizona State University?
For me, the only online option was ASU because of the quality. Their faculty was really involved with their students and care about your personal journey. The dedication to my personal development from my professors, that's been extremely valuable to me.
Earn your degree from the nation's most innovative university. Online. That's a degree better. Explore more than 300 undergraduate, graduate, and certificate programs at asuonline.asu.edu.
How do you feel when you switch to Geico and save on your car insurance? It's like getting right out of bed late for work, yet your hair looks immaculate. No blow dryer, no comb, no sculpting gel. Just a flawless look. As if you walked out of your house and straight onto the cover of a men's fashion magazine.
Good morning, Steven. Oh, have you done something new with your hair? <laughs> It looks amazing.
They don't have the slightest clue you were half asleep, drooling on your pillow not 10 minutes ago. Yep, switching and saving with Geico feels just like that. Get more with Geico.
Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku, a dziś o zjawisku legendarnym, trochę jak Chupacabra, czyli wszyscy słyszeli, ale nikt nie widział. Mianowicie zjawisko lesbijskiej śmierci łóżkowej. Zaczynamy. To zjawisko, a właściwie ten fenomen z jakiegoś powodu zawsze mnie bawił. A może dlatego, że po angielsku ten termin lesbian bed death brzmi jak tytuł jakiegoś niezbyt dobrego horroru klasy B, albo nawet klasy Z. Coś pomiędzy filmami Sharknado a Rekiny z lawiny. Po polsku lesbijska śmierć łóżkowa też trochę brzmi jak jakiś napad duszności skutkujący zgonem, który przytrafia się wyłącznie lesbijkom. A tak poważnie, o co chodzi? A ten termin zaczął funkcjonować pod koniec lat 80. ubiegłego wieku i opisywał, w dużym skrócie mówiąc, spadek liczby kontaktów seksualnych w stałych związkach kobiet z kobietami. I o ile nie jest niczym dziwnym i zaskakującym, że w pierwszych tygodniach związku te kontakty są częstsze, a później po tej pierwszej fali i miesiącu miodowym częstotliwość kontaktów spada we wszystkich grupach, nie tylko w grupach jednopłciowych, a generalnie w mieszanych związkach również. Niemniej jednak właśnie pod koniec lat 80. poprzedniego wieku pojawiła się hipoteza, że ten spadek jest wyraźnie większy i wyraźnie bardziej stromy w związkach kobiecych. Ale nie była to koncepcja zupełnie z czapy, ponieważ opis badań, które pozwoliły sformułować taką hipotezę, Pochodzi od Philipa Blumsteina, psychologa, i Pepper Schwartz, socjolożki, którzy są całkiem poważanymi i doświadczonymi badaczami. Więc to nie było coś, co wrzucono do kolumny plotkarskiej i się rozeszło, tylko to pochodziło z autentycznych badań naukowych. Niemniej jednak sam termin, trzeba przyznać, jest dość medialny i bardzo chwytliwy, co częściowo wyjaśnia też jego popularność. Ale czy jest to taki totalny bullshit? No, sam termin przetrwał do dzisiaj, więc być może coś w tym jest. Ponieważ cały czas siedzę w temacie badania seksualności kobiet, właściwie absolutną większość czasu spędzam na przedzieraniu się przez literaturę dotyczącą tych kwestii, postanowiłam też przyjrzeć się właśnie zagadnieniu związanym z tym nagłym, drastycznym spadkiem częstotliwości kontaktów seksualnych u kobiet. Ale zaczynając od tego, co według mnie przyczynia się do ciągłej popularności tego tematu, nie wiem, czy to jest do końca to, co rzeczywiście trzyma przy życiu pamięć o tym zjawisku, ale taka jest moja hipoteza, mianowicie jest to praktyka kliniczna. W kontekście klinicznym, czyli inaczej mówiąc w gabinetach terapeutów, seksuologów, psychologów, spotykamy ludzi, którzy mają problemy. Ludzie bez problemów do nas nie przychodzą, no bo nie mają po co. Więc lesbijska śmierć łóżkowa będzie widoczna w kontekście klinicznym, bo będą przychodzić do nas pary, którym z takich czy innych powodów pogorszyło się życie seksualne. To jest niesamowicie niebezpieczne i bardzo trzeba uważać na wyciąganie wniosków na temat populacji w oparciu o to, co widzimy w gabinetach. I wiecie, mimo tego, że my jako naukowcy wiemy, że wnioskowanie na temat populacji na podstawie obserwacji gabinetowych jest bezsensowne, to ja ciągle nagminnie spotykam się z tym na konferencjach. To jest oczywiście gabinet, to jest fantastyczny punkt wyjścia do badań i obserwacje kliniczne są niezwykle ważne, żeby inspirować badania naukowe, ale wnioskowanie o populacji na podstawie zestawu pacjentów jest mocno nie w porządku i jest bardzo, bardzo obciążone jednak stronniczością tego, kto się w gabinetach pojawia. I można się tak poza tym na tym bardzo, bardzo przejechać. No pomyślcie sobie chociażby o terapeucie, który pracuje z parami. Taki terapeuta musiałby wyciągnąć wniosek, że wszystkie pary mają jakiś problem. No to nie jest do końca prawda. <laughs> Może rzeczywiście dużo par ma jakiś problem, no ale na pewno nie wszystkie.
No ale obraz par, który ma przed sobą terapeuta, to obraz pary z problemami. I tyle. I myślę, że duża część popularności tego zjawiska wynika właśnie stąd, że w praktyce klinicznej rzeczywiście obserwuje się problemy natury seksuologicznej, a część z tych problemów związana jest właśnie ze spadającym pożądaniem, mniejszą częstotliwością kontaktów czy wszelkimi innymi problemami wynikającymi chociażby z niedopasowania potrzeb partnerów czy partnerek. A co jeśli chodzi o badania? No, powiem Wam szczerze, jak to mawia moja koleżanka, bida z nędzą przez wieś pędzą. No nie ma tego wiele. Naprawdę nie ma tego wiele. I właściwie nie tylko mam na myśli stricte zjawisko lesbijskiej śmierci łóżkowej, ale w ogóle badania na temat seksualności i życia seksualnego kobiet. Są rzecz jasna badania dotyczące zaburzeń seksualnych czy dysfunkcji seksualnych u kobiet, ale tutaj muszę podkreślić, że to są przede wszystkim badania, które uwzględniają grupę kobiet, po pierwsze bez podziału na poszczególne identyfikacje seksualne, czyli tak naprawdę wrzucają wszystkie kobiety do jednego worka, niezależnie od tego, czy to są kobiety w związku z kobietami, w związku z mężczyznami, w różnych związkach, w związkach poliamorycznych, z wieloma osobami itd., itd. Generalnie próba badawcza zazwyczaj ogranicza się do opisu takiego, że są to po prostu kobiety. I to w dodatku najczęściej kobiety do któregoś roku życia. Najczęściej to będzie około 40-45 rok życia, czyli takie, które są jeszcze w okresie reprodukcyjnym. Albo jest jeszcze druga grupa badań. I to są badania, które uwzględniają kobiety z jakąś specyficzną charakterystyką. Na przykład kobiety po mastektomii, kobiety z nowotworami, kobiety z wrodzonymi wadami układu moczowo-płciowego, czyli jakaś bardzo specyficzna grupa wyróżniona z populacji ze względu na jakąś konkretną charakterystykę. Natomiast powiem Wam szczerze, że badań dotyczących satysfakcji seksualnej, preferencji seksualnych, zachowań seksualnych, częstotliwości kontaktów i wszelkiego tego, co się nie wiąże z zaburzeniami, ale co się wiąże z takim ogólnie pojętym dobrostanem i satysfakcją seksualną, jest naprawdę niesłychanie mało w porównaniu do innej tematyki czy do badań z innych obszarów. Ale mimo to udało mi się dokopać do kilkunastu badań, które po pierwsze uwzględniały różne tożsamości seksualne, więc dało się porównać kobiety w związkach różnopłciowych i jednopłciowych, a po drugie uwzględniały też nie tylko zaburzenia, ale również w ogóle zachowania seksualne.
I tak, część badań wskazywała, że lesbijki i heteroseksualne kobiety w związkach deklarują bardzo podobny poziom satysfakcji seksualnej. A w niektórych badaniach to kobiety w związkach jednopłciowych charakteryzowały się wyższym poziomem satysfakcji seksualnej. Czyli generalnie na poziomie deklaratywnym albo różnic nie ma, albo czasem są na korzyść par jednopłciowych. No, można zadać sobie pytanie, no to jak to w takim razie jest, że w związkach jednopłciowych kobiet jest mniej kontaktów seksualnych, ale zasadniczo poziom zadowolenia jest podobny. No i okazuje się, że częstotliwość, czy niższa częstotliwość kontaktów seksualnych wśród kobiet niehetero jest rekompensowana niejako jakością tych kontaktów. W relacjach kobiet z kobietami, i to wiadomo na podstawie badań jakościowych i ilościowych, a jakościowych, czyli takich, które nie tylko uwzględniały ankiety i kwestionariusze, takie wiecie, ABC albo zdecydowanie się zgadzam, zdecydowanie się nie zgadzam, ale to są badania, które też uwzględniają wywiady czy jakieś krótkie opisy, czyli takie, gdzie kobiety proszone są o szerszy i bardziej szczegółowy opis tego, jak wygląda ich życie seksualne. I z tych badań właśnie wynika, że kobiety nieheteroseksualne, czy generalnie szerzej mówiąc kobiety w związkach jednopłciowych, generalnie więcej uwagi poświęcają na przykład na rozmowy na temat swoich preferencji seksualnych, a więcej rozmawiają i dyskutują na temat jakości życia seksualnego i jak to życie seksualne wygląda. A więcej czasu poświęcają na wzajemny dotyk, który generalnie ma charakter seksualny albo okołoseksualny, ale niekoniecznie jest stricte stosunkiem seksualnym. Czyli nie jest to tylko kontakt penetracyjny, ale generalnie jest to na przykład też masaż, masaż erotyczny i tym podobne aktywności. A większą uwagę również przywiązywały i częściej angażowały się one w kontakty oralne, które same w sobie były traktowane jako źródło przyjemności, a dla niektórych kobiet również źródło orgazmu. Natomiast w przypadku par męsko-damskich kontakty oralne były częściej wskazywane jako jakiś punkt na drodze do, czyli raczej jakiś element gry wstępnej, jakaś część stymulacji, która ma na celu pobudzenie, ale niekoniecznie ma na celu doprowadzenie do osiągnięcia pełnej satysfakcji seksualnej. W przypadku męsko-damskich relacji najczęściej to jednak kontakt penetracyjny był wskazywany jako ten, który ma prowadzić do orgazmu.
Ciekawe badanie, i to było dosyć duże badanie, więc myślę, że warto o nim wspomnieć. Zostało przeprowadzone na Uniwersytecie Chapmana w południowej Kalifornii, a właściwie to było ono koordynowane przez ten uniwersytet, a prowadzone było przez różne ośrodki w Stanach i w Europie. A badanie było o tyle ciekawe, że zastosowano w nim matching, czyli to jest takie podejście, które ma na celu jak najdokładniejsze dopasowanie kobiet heteroseksualnych i nieheteroseksualnych pod względem ogólnie rzecz biorąc czynników demograficznych, czyli wieku, pochodzenia etnicznego, miejsca zamieszkania, o zamożności czy zasobów itd. Po to, żeby ewentualne różnice w zakresie wyników badania nie były wynikiem charakterystyk demograficznych. Czyli żeby nie można było zarzucić, że na przykład kobiety nieheteroseksualne to częściej mieszkają w dużych miastach, są lepiej wykształcone, może lepiej zarabiają, może są bardziej otwarte i może dlatego wychodzi, że mają większą satysfakcję seksualną. Więc po to się robi matching, żeby obie grupy, czyli hetero i niehetero, były jak najbardziej do siebie podobne. Badane kobiety uwzględnione w tym badaniu musiały być w stałym związku przez co najmniej 5 lat, czyli ten element świeżości miesiąca miodowego też był tutaj kontrolowany. I podobnie jak inne badania, to badanie również wykazało, że długoterminowe pary lesbijskie uprawiają seks rzeczywiście rzadziej niż pary heteroseksualne. Ale powiem Wam szczerze, rzadziej jak rzadziej, ale te wyniki nawet mnie trochę zaskoczyły. Dlatego, że, moi drodzy, 43% par lesbijskich, czyli blisko połowa, 43% par zadeklarowało brak lub tylko jeden kontakt seksualny w miesiącu. W przypadku kobiet heteroseksualnych to było 16%, czyli tylko 16% kobiet hetero miało kontakty maksymalnie raz w miesiącu, a reszta miała je częściej. Natomiast w przypadku kobiet niehetero 43% w ogóle lub maksymalnie jeden kontakt w miesiącu. No, liczebnie mnie to zaskoczyło. W kontekście satysfakcji seksualnej tutaj zaskoczeń nie było. Potwierdziły się wyniki dotychczasowych badań, mianowicie 66% lesbijek i 68% kobiet hetero, czyli niemalże identyczny odsetek, zadeklarowało zadowolenie ze swojego życia seksualnego.
I po 90% w obu grupach zadeklarowało zadowolenie ze związku. Tam było dokładnie 89 do chyba 91%, ale generalnie bardzo, bardzo podobny odsetek deklarował zadowolenie ze związku. Więc jeśli chodzi o jakość relacji, zarówno relacji samej w sobie, jak i relacji seksualnej, tutaj różnic nie mamy. Ale różnice pojawiły się w tym badaniu w kontekście ostatniego kontaktu seksualnego. Mianowicie, poza ankietą dotyczącą ogólnie życia seksualnego, były też pytania dotyczące ostatniego kontaktu. To się często uwzględnia. Uwzględnia się ankietę, która ma na celu scharakteryzować generalnie satysfakcję seksualną i preferencje seksualne, tak powiedzmy na przestrzeni życia, czyli to jest bardzo ogólne pytanie, ale uwzględnia się też szczegółową kwestię dotyczącą stricte ostatniego kontaktu seksualnego. I w tym dużym badaniu również tak uczyniono. I co się okazuje? Okazuje się, że kobiety nieheteroseksualne wypadają na bardziej romantyczne. Mianowicie istotnie więcej lesbijek doceniało, jakby to ładnie ująć, okoliczności towarzyszące współżyciu. A takie jak komplementy, jakaś dobra muzyczka w tle, świece albo jakieś nastrojowe światła, organizowanie romantycznego wyjścia czy wyjazdu. Oczywiście kobiety heteroseksualne też doceniały te gesty, ale jednak różnice były istotne na konto lesbijek. I to były różnice rzędu 24 do 13% w przypadku dobrej nastrojowej muzyki. 24% niehetero i 13% kobiet hetero. 29 do 21% w przypadku nastrojowych świateł lub świec i tutaj również większość to były kobiety niehetero. I organizacja romantycznego wyjazdu, tutaj 53% kobiet niehetero doceniało taki gest i 43% kobiet hetero doceniało taki gest. Więc nie były to drastycznie wielkie różnice, ale jednak kilka, kilkanaście procent owszem. I jeszcze jedna rzecz, która mnie osobiście bardzo rozbawiła, mianowicie umieszczanie dat czy zaznaczanie daty planowanego kontaktu seksualnego w kalendarzu.
To mnie, mimo że mnie to rozbawiło, to jak się okazuje 59% kobiet niehetero i 46% kobiet hetero doceniało takie działanie. Czyli doceniało zaplanowanie kontaktu seksualnego. Dajcie znać, czy planujecie z wyprzedzeniem kontakty seksualne. Może, nie wiem, zrobię jakąś ankietę czy coś, bo mnie to, słuchajcie, autentycznie zaciekawiło. Ja jestem osobą, która w ogóle niczego nie planuje. Jestem wolna w czasie i przestrzeni. Ale jakoś się tak wybitnie zawiesiłam na tym i zastanawia mnie, na ile jest to popularna praktyka. Więc zupełnie, zupełnie serio pytam, czy jesteście osobami, czy wam się zdarzyło, albo nie wiem, komuś w waszym otoczeniu zdarzyło się rzeczywiście planować jakoś z wyprzedzeniem kontakty seksualne. Okej, ale co dalej? Różnice były widoczne również w zakresie aktywności seksualnych, które przynosiły kobietom satysfakcję. Mianowicie kobiety nieheteroseksualne cieszyły się znacznie szerszą gamą aktywności i były to m.in. rozmowy na temat i omawianie swoich fantazji seksualnych, pocałunki, zarówno delikatne, jak i głębokie pocałunki, masaże, stymulacja manualna genitaliów, kontakty oralne, używanie wszelkich gadżetów erotycznych, w tym wibratorów. I tutaj była dosyć spora różnica, bo 62% w przypadku kobiet niehetero i 40% w przypadku kobiet hetero. Czyli 62% kobiet niehetero używało jakichś gadżetów erotycznych, natomiast mniej niż połowa, 40% kobiet hetero ich używa. Równie duża różnica była widoczna w przypadku długości kontaktu seksualnego, a konkretnie kontaktu trwającego powyżej 30 minut. I tutaj 72% lesbijek zadeklarowało taki kontakt trwający dłużej niż pół godziny i 48% kobiet w związkach heteroseksualnych. Czyli połowa kontra prawie 3/4. Ostatnim punktem badania było pytanie o orgazmy, czyli to, na co wszyscy zazwyczaj czekają, i tutaj wyniki są 85% do 66%, 85% lesbijek i 66% kobiet heteroseksualnych deklarowało doświadczanie regularnych orgazmów.
Ogólne wnioski z tego badania i w ogóle z badań, które znalazłam. Chyba wnioskiem jest to, że lesbijska śmierć łóżkowa w rozumieniu mniejszej niż w związkach heteroseksualnych częstotliwości kontaktów rzeczywiście istnieje. Natomiast pytanie, czy lesbijska śmierć łóżkowa jest rzeczywiście adekwatną nazwą na to zjawisko? Chyba nie. Biorąc pod uwagę, że zarówno jakość związków, jak i jakość kontaktów seksualnych pozostaje na podobnym poziomie, więc w kontekście częstotliwości różnice są, ale w kontekście jakości i satysfakcji niekoniecznie. W kontekście osiągania orgazmów, no to tak jak wam czytam, 20% różnicy niemalże na korzyść kobiet nieheteroseksualnych. Ostatecznym wnioskiem z tych badań i też wnioskiem takim, który generalnie wyciągają badacze zajmujący się seksualnością kobiet, jest to, że właściwie samo to zjawisko jako zjawisko i jako zjawisko rozumiane tak, jak było ono rozumiane pierwotnie, jest trochę legendą. Dlatego, że opiera się ono wyłącznie na częstotliwości. A seksualność człowieka, zarówno seksualność kobiet, jak i seksualność mężczyzn jest tak złożonym zjawiskiem, że niestety nie uda się go zamknąć w jednym prostym określeniu, ani nawet nie uda się go zamknąć w jednym zdaniu. I w kontekście lesbijskiej śmierci łóżkowej to chyba jest wszystko, co udało mi się znaleźć i co chciałam wam powiedzieć. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i poważnie dajcie znać, co z tym planowaniem kontaktów seksualnych i wpisywaniem ich w kalendarz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.